Chlej bez limitów. Patrzcie, biedaki jebane. Mój stary kupił nam najnowsze Nimbusy. O, to świetnie. Teraz będziecie mogli stąd szybciej wypierdalać. Fiu, fiu, Harry, to było kurwa zajebiste. 50 punktów dla Gryffindoru. Płaszcz niewidzialności. Używany przez Harry'ego Pottera. Na pierwszym zdjęciu go trzymam, a na drugim zakładam. Kiedy czujesz w sobie złość, wkurwienie i nienawiść, ale nie wolno ci wybuchnąć. Teściowa na Wigilii. Coś ci nie wyszedł ten barszczyk. <laughs> Mama podczas kłótni, mój dom. Mama podczas sprzątania, nasz dom. <laughs> Dlaczego jesień jest niebezpieczna? Bo można dostać z liścia. <laughs> Wysyłajcie memy na Insta.